Strzelec to znak pełen energii, optymizmu i pasji do życia. Oto 5 pozytywnych cech, które czynią go wyjątkowym. Optymizm. Strzelec zawsze widzi wszystko w superlatywach. Jego pozytywne podejście do życia jest zaraźliwe i potrafi podnieść na duchu nawet w najtrudniejszych chwilach. Szczerość. Nie bawi się w sztuczki ani manipulacje. Mówi dokładnie to, co myśli. Choć czasem bywa zbyt bezpośredni, jego intencje są zawsze szczere. Odwaga. Nie boi się ryzyka ani nowych wyzwań. Strzelec to urodzony odkrywca, który nieustannie szuka przygód i inspiracji, a jego entuzjazm jest naprawdę imponujący. Niezależność. Ma silne poczucie swojej własnej tożsamości i nie boi się podążać swoją własną drogą. Jego niezależność sprawia, że jest inspirujący dla innych i nie daje się łatwo ograniczać. Poczucie humoru. Strzelec uwielbia żarty i ma talent do rozładowywania napięcia. Jego radosna natura i lekkość bytu sprawiają, że przebywanie w jego towarzystwie to czysta przyjemność. Znasz jakiegoś strzelca? A może sam nim jesteś? Daj znać w komentarzu.